Witam serdecznie. Piotr Grzesiek, dyrektor Duszpasterstwa Mężczyzn. Kłaniam się nisko. W tym roku znowu ruszamy w męską wyprawę rowerową. Bardzo chcę Cię zachęcić do tego, żebyś nas obserwował. Ta wyprawa w gronie 6 mężczyzn to również projekt fundraisingowy. Pragniemy zbierać środki na działalność duszpasterstwa mężczyzn w tym pięknym kraju. Poniżej zamieszczam wszystkie informacje związane z tym projektem. Będę szczęśliwy, zobowiązany, wdzięczny, jeśli to przeczytasz i w jakikolwiek sposób się zaangażujesz. I